Opus Dei, czyli dzieło Boże. Jedynym sekretem dzieła jest ten dostępny dla wszystkich chrześcijan. Tajemnica wiary w Boga.
Amen.
Opus Dei założył w latach dwudziestych w Hiszpanii święty Josemaría Escrivá.
Nie uspokajam się. Jak ja teraz
Swoją działalność oparł na założeniu, że każdy człowiek jest powołany do świętości.
Jest w waszym, że myślałeś,
Nauczał, że świętość można osiągnąć w życiu codziennym, przez pracę i posłuszeństwo Kościołowi.
nie będziesz miał
Opowiadał przy tym o zdarzeniu z dzieciństwa, gdy na śniegu dostrzegł ślady bosych stóp zakonnika. Pomyślał wtedy, że i on może coś dla Boga poświęcić. Escrivá zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Jego postawa została doceniona przez Watykan. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Jan Paweł drugi beatyfikował Escrivę. Dużo mówiło się wtedy o małym chłopcu, Manuelu Adrianie, cudownie uzdrowionym w czasie trwania ceremonii beatyfikacji. Dziesięć lat później możliwa była kanonizacja Escrivy jako świętego życia codziennego. W latach osiemdziesiątych Opus Dei stało się prałaturą personalną Kościoła. Podlega więc bezpośrednio Watykanowi. Na jej czele stoi obecnie biskup Javier Echevarria Rodriguez.
Y al mismo tiempo
Opus Dei działa w sześćdziesięciu jeden krajach, zrzeszając prawie sto tysięcy ludzi. W Polsce do dzieła należy około czterystu osób, ale sympatyków organizacja ma znacznie więcej.